Cześć i czuwaj! Z tej strony harcmistrzyni Julia Grzędowska z Wydziału Komunikacji i Promocji Głównej Kwatery ZHP. Zapraszam Was na majowe wydanie harcerskich newsów od ZHP 360. Harcerstwo to działanie, dlatego zachęcamy Was serdecznie do wypełnienia krótkiego badania Harcerskiego Instytutu Badawczego o tym, jak harcerze i harcerki angażują się społecznie. Wypełnienie takiego badania zajmie Wam nie więcej niż 15 minut, a każdy głos ma naprawdę duże znaczenie. Link do wypełnienia badania znajdziecie w opisie odcinka. Czas do 10 czerwca, także spieszcie się. Czy młodzi mogą mieć wpływ na przyszłość ZHP? Jasne, że tak, dlatego zapraszamy Was na 3 czerwcowe spotkania online dotyczące polityki zaangażowania młodych. Podczas spotkań porozmawiamy o tym, jak lepiej wspierać młodych w działaniu. 3 spotkania, ale jeden cel. Zapisz datę i bądź razem z nami. Marzysz o międzynarodowej przygodzie? Wszystko, co robisz, rób odważnie. Poprowadź zastęp na Światowe Jamboree Skautowe, które w 2027 roku odbędzie się w Gdańsku. Jeśli masz minimum 16 lat i dobrze porozumiewasz się w języku angielskim, nie zwlekaj i zgłoś się już dziś. Szczegóły znajdziesz na internecie ZHP. Burza wcale nie musi Cię zaskoczyć. 17 czerwca o 19:30 zapraszamy na webinar z ekspertem od prognoz pogody, przewodnikiem Jakubem Lewandowskim. Na webinarze dowiecie się, jak przewidywać i jak przygotować się na niebezpieczne zjawiska, które mogą wystąpić podczas obozów. Wydarzenie odbędzie się na platformie Teams. Zapisz datę i bądź gotów. Nowe animacje, gry i materiały edukacyjne już dostępne. Czuwaj w sieci to nasza odpowiedź na wyzwania cyfrowego świata. Sprawdź, co przygotowaliśmy. Wejdź na zhp.pl/czuwaj w sieci i pobierz darmowe materiały dla Ciebie i swojej drużyny. To już wszystkie informacje, które dla Was na dziś przygotowaliśmy. Pamiętajcie, aby śledzić nasze media i zaglądać tutaj po kolejną porcję harcerskich wieści.